Dzień dobry, dzień dobry, tutaj Kacper, Meket, kanał Colt.
Witam, witam.
A dziś film, z którym trochę czekaliśmy, żeby go zrobić, ale w końcu się udało dostać egzemplarz do postrzelania. Dzisiaj film o Waltherze PDP.
Ten akurat model, który mamy do testów, jest to model PDP PRO w największej,
Najbardziej wypasiony.
najbardziej wypasiony, full opcja i full size, czyli mamy full size chwyt, lufa 5,1 cala z gwintem pod urządzenie wylotowe.
Full opcja.
Oczywiście dołożyliśmy od siebie Holosana SCS i latarkę TL1. Co tu jeszcze jest dodatkowo? Dodatkowo jeszcze przy okazji przetestujemy urządzenie powrotne DPM, DPM Systems, które jest zamontowane tutaj w tym pistolecie. Zobaczymy, jak cała ta konfiguracja będzie chodziła. Pierwsze wrażenia, na pewno mega fajny chwyt. Mi ten chwyt bardzo podpasował. Ja sobie jeszcze wymieniłem okładkę na troszkę większą, te, które są w komplecie. Spust Dynamic Performance, czyli ten wypasiony spust Walthera, który dokładają w wersji Pro, który naprawdę, jakbyśmy na sucho testowali, to pracuje bardzo fajnie. Bieg do ściany, <clears throat> bardzo płynny, bez żadnych tam haczeń i tak dalej. Przełamanie wyraźne, reset króciutki, także myślę, że całkiem fajnie będzie ten pistolet strzelał. Dodam tylko, że ta wersja PDP, czyli PDP PRO 5,1 cala, jest w tej chwili w promocji. One kosztowały wcześniej w granicach 5300 zł, w tej chwili to jest 3790 zł, więc bardzo ciekawa oferta, jeżeli chodzi o cena versus jakość, to co dostaniecie za tą kasę.
Tak jak tu Wam wspominaliśmy, chwileczkę się wstrzymywaliśmy z filmem na temat PDP, ale bardzo chcieliśmy zrobić materiał o nim. Ze względu na to, że ten pistolet troszkę przebojem wszedł na nasz rynek. Do tej pory Walther, ten pistolet jest już kilka lat na rynku, natomiast do tej pory Walther, że tak powiem, wypadł troszkę z obiegu swoim modelem PPQ i wcześniejszym P99 i nie miał za bardzo świeżego pistoletu, który odpowiadałby aktualnym warunkom rynkowym i takim wymaganiom klientom i nie byłby konkurencyjny, porównując go na przykład do Glocka czy do Sig Sauera.
Tak.
W tym przypadku PDP to jest pistolet, który jest przede wszystkim współczesnym pistoletem. Pistolet bezkurkowy, na polimerowym szkielecie, czyli taki już standard, jeśli chodzi o broń bojową.
Ode mnie mogę powiedzieć, że jakość tego pistoletu i to, jak jest wykonany, i to, co oferuje przede wszystkim marka Walther, to jest pistolet, który można bez problemu porównywać do konstrukcji, które mamy obecnie na rynku, czyli właśnie tak jak mówiłem, Glock, Sig Sauer, Smith Wesson, to jest ta sama liga. I świetnie, że Walther jakby wrócił trochę na rynek i jest konkurencyjnym pistoletem, a nie da się ukryć, że ten pistolet zrobił się w Polsce bardzo popularny i jest go naprawdę całkiem sporo. Jest przede wszystkim świetną alternatywą właśnie dla tych marek, o których Wam wspominałem i dla tych modeli, o których Wam mówiłem.
Ja jeszcze tylko parę słów, bo Kasper wspomniał o modelu P99 Walthera i ja byłem zniechęcony do marki Walther właśnie przez ten pistolet P99. Oczywiście to jest moje subiektywne odczucie, pewnie część z Was się ze mną nie zgodzi, ale ja P99 nie lubię, nie jestem fanem tego pistoletu i przeskok moim zdaniem, jaki jest od tego P99 do PDP, do kształtu chwytu i do pracy spustu, nawet nie wersji Pro, nawet wersja ta podstawowa pistoletu, <clears throat> bo generalnie teraz w sklepie mamy, w Colcie mamy wszystkie dostępne modele PDP, od 4-calowego kompakta poprzez tego kompakta z lufą 4,6 cala z gwintem, też w wersji Pro, poprzez te duże kobyłki, takie właśnie z 5-calową lufą, z chwytem w kolorze FD, z chwytem w kolorze Wolf Grey i tam jest jeszcze bodajże jest Olive Drab.
No współczesny pistolet po prostu, nie?
To, co zaoferuje ten pistolet versus to, co były poprzednie Walthery, to, co Kasper wspominał, te jakieś tam Creed czy coś tam, które po prostu nie leżały mi zupełnie, a P99 z racji tego, że prowadzę zajęcia dla służb, dla policjantów, ja zawsze pracowałem na Glocku, natomiast większość miała te P99, no to dla mnie tam szczególnie ten spust z tym tak zwanym antystresem, który generalnie powodował w stresie zrywanie strzałów, działał wręcz odwrotnie.
Antystresem.
No nie, dla mnie ta konstrukcja to nie było to. I tak jak powiem, jak mantra, wracając do tego pistoletu, to jest już całkiem nowa jakość, całkiem nowy pistolet.
No i
Konstrukcja wizualnie może ciutkę zbliżona, ale zupełnie inna bajka.
uznajmy, że ta wizualne nawiązania takie Walthera to jest po prostu ich marka i to, jak oni sobie design kreują.
Tak.
Natomiast ten pistolet nie ma nic wspólnego z P99 i też często się zdarzało, że jak ten pistolet nie był jeszcze tak znany, był na początku swojej sprzedaży, no to kiedy oferowałem go klientom i wyciągałem na półce właśnie tak samo jak Glocka, Sig Sauera i mówię, a jeszcze jest Walther PDP, proszę sobie zobaczyć, to dużo osób mówiło, a Walther nie, to jest ten P99, tak, który jest tam z policji i tak dalej. Nie, to jest zupełnie nowy pistolet, to jest pistolet współczesny, nie ma totalnie nic wspólnego z Waltherem P99. To jest naprawdę fajny, współczesny pistolet w dobrych pieniądzach. To, co jeszcze Tomek mówił, jakie mamy wersje i I to, ile tych modeli jest, na przykład dostępnych na sklepie, ale to też oznacza, że Walther wie, co dzieje się na rynku i to, że teraz broń raczej nie jest już bronią służbową, dostałem taki, to z takiego strzelam, tylko ludzie raczej chcą sobie tą broń do siebie dopasować, czy kupić ją taką, która będzie bardziej dopasowana do ich jakby wymagań, czy tego, co chcą strzelać, więc super, że Walther ma taką dużą jakby bazę tych różnych modeli, długości, wielkości.
Tak i...
Na przykład miałem klientkę, która kupiła sobie Walthera P99, pani, która miała, no tutaj dosyć jakby nie potrafiła zrobić mocnego chwytu, więc, ale koniecznie chciała długi pistolet do strzelania IPSC, wszystkie CZ-ki, Shadowki i tak dalej były za ciężkie, więc kupiła sobie PDP w długości 5 cali, natomiast na kompaktowym szkielecie, który jej najbardziej odpowiadał. Więc fajnie, że w Waltherze jest taka możliwość. Ok, nie jest to Sig Sauer, gdzie wymieniasz te chwyty, tak, na inne, ale to też jest troszkę ograniczone. Tutaj raczej wybierasz ten pistolet raz, natomiast możliwość wyboru i możliwość jakby dopasowania go do siebie jest naprawdę bardzo, bardzo duża.
Te różnice wersja Pro, tak, i wersja standardowa. Tak jak wspomniałem, jest ten spust Dynamic Performance zamontowany i jest aluminiowy lejek tutaj w tym modelu. Podobnie jest w wersji Compact, czyli tam będzie ten chwyt troszkę krótszy, ale też jest taki lejek zamontowany i też jest ten spust Dynamic Performance zrobiony. Ja nie ukrywam, jak kupiłem ten pistolet, to już musiałem z niego postrzelać, bo mnie korciło, także już co nieco o tym wiem. Przed naszym tym testem, dzisiaj przed strzelaniem, tylko powiem jedną rzecz. Ten pistolet, oczywiście bez tego dodatkowego oszpejowania, czyli kolimatora latarki, jest mega lekkim pistoletem. To jest mega lekki pistolet w porównaniu nawet z Glockiem i innymi pistoletami z polimerowym chwytem, to jest lekka konstrukcja i trzeba pamiętać o tym, żeby zadbać tutaj o chwyt. Chwyt tutaj generalnie łatwo wypracować, ten chwyt pistoletowy jest naprawdę taki, że bardzo łatwo jest porządnie ten pistolet chwycić. I przy dobrej kontroli, przy relatywnie mocniejszym troszkę chwycie niż w tych cięższych konstrukcjach, naprawdę ten pistolet strzela troszkę za nas sam.
Jeśli podoba się Wam ten Walther, albo jak Wam się nie podoba, to też. Koniecznie dajcie nam lajka, suba, żebyście nie ominęli kolejnych naszych materiałów i napiszcie komentarz.
Dziękujemy Wam, że jesteście z nami. Dzięki Waszym komentarzom, lajkom nasz kanał rośnie i w siłę, tak.
W siłę.
I możemy się rozwijać i coraz ciekawsze konstrukcje Wam pokazywać. Nawet takie właśnie z Vaterlandu.
Kiedy chwytasz Walthera w rękę, no to pierwsza rzecz, o jakiej myślisz, to jest to, co Tomek mówił, czyli to, że jest dosyć lekki. I tutaj co do tego pistoletu właśnie był pewien zarzut, że ten jego zamek jest na tyle lekki, że będzie bardziej kopał, czyli jego odrzut będzie większy niż w przypadku innych pistoletów. I miałem takie odczucia, czy takie samo zdanie do momentu, aż z tego pistoletu postrzelałem.
Nie do końca jest tak, że ten lekki zamek wyraźnie lżejszy, a może tak naprawdę jest takie wrażenie, tylko że ten zamek jest lżejszy przez te tutaj takie grube i sensowne nacięcia do przeładowania pistoletu. Nie czuć tutaj, żeby ten pistolet bardziej skakał. Tak jak Tomek mówił, w pistoletach polimerowych bardzo ważny jest chwyt i to, jak trzymamy tą klamkę. Tutaj to ułatwia właśnie ta struktura tego chwytu, która moim zdaniem nie wymaga ani stipplingu już, ani nie wymaga kładzenia tutaj jakiegoś takiego papieru czy gripu, który ja na przykład robię w Glocku.
Nie, nie, absolutnie. Absolutnie, a jeszcze tylko wspomnę, że oczywiście tak, chwyt jest polimerowy i tutaj ten stippling, te wcięcia to jest polimer, ale czuć, jakby to była guma, a tył jest guma, więc mamy jeszcze jakby też taką dodatkową amortyzację.
Lepsze trzymanie troszkę, nie?
No pomyśleli tutaj akurat projektanci sporo nad tym i naprawdę jest to fajnie wykonane. Wszystkie manipulatory są w dobrych miejscach, łatwo ten pistolet kontrolować, łatwo nim operować, więc jako pistolet służbowy to jest na pewno mega fajna konstrukcja. Z tym spustem dynamik do sportu, do IDPA, do Piro, czy nawet gdzieś tam,
Do IPSC jak chcesz na lekko strzelać, to...
to też można było. Ale mówię, do tych zawodów typu właśnie IDPA, Piro, to będzie mega fajna klamka.
Ważne jest to, że masz też tyle tych opcji wyboru i możesz tak naprawdę dopasować sobie pistolet do klasy, w której chcesz strzelać, co jest bardzo istotne.
Tak.
Tak jak wspominaliśmy, jego wyposażenie jest naprawdę bardzo przyjemne i przede wszystkim jest świetnym pistoletem na pierwszą klamkę, bo jest bardzo przyjazny do użytkownika. Właśnie przez te manipulatory.
Tak.
One są dosyć duże, wyraźne, nie trzeba ich szukać. Myślę, że nawet osoby gdzieś z krótszymi palcami też nie będą miały problemu z dosięgnięciem czy do zrzutu magazynka, czy do zrzutu zamka. W standardzie już ten pistolet jest bardzo konkurencyjny, ale ta tutaj bardzo dopasiona wersja, którą Tomek wybrał, bo Tomek lubi dopasioną <laughs> full opcję, <laughs> no to mamy takiego dopasionego. Ale tak jak mówiłem, w standardzie już ten pistolet jest naprawdę bardzo konkurencyjny, ten spust standardowy już jest fajny. No i warto też wspomnieć, że mimo tego, że jest już tyle różnych wersji, opcji tych Waltherów, to są też wersje z metalowym szkieletem.
Tak, steel frame, tak jest. Tak jest.
Czyli tak naprawdę mamy na rynku Smith Wessona MP9, który jest różnie dostępny. Jest Sig Sauer, który ma absurdalne ceny.
I wyleciał, jeśli chodzi o IDPA i inne, wyleciał, że tak powiem, nie strzela się już z tego ani w Stanach, ani u nas w Polsce, nie można strzelać z IDPA, z ZIG-ów, także P320, tak, to już nie będziemy wracać, ale tak.
Tak. Ze względu pewnie znacie tą sprawę i tak dalej, my już nie będziemy tutaj, tak. Odnośnie wątpliwej jakości zaufania co do tych pistoletów.
No i pojawił się też ten Walther na tym steel frame'ie. Jak się uda, to też gdzieś tam może go pewnie sobie na jakiś test weźmiemy i porównamy sobie wtedy, czy pistolet na polimerowym szkielecie, a taki sam pistolet, ale na stalowym szkielecie, czy jest naprawdę taka duża, duża różnica, jeśli chodzi o strzelanie.
Jest taki wiatr.
Myślę, że chyba wyczerpaliśmy temat. A jeszcze przyrządy, że w standardzie są co prawda polimerowe, ale szczerbina jest regulowana.
Tak, i to w dwóch płaszczyznach, prawo, lewo, góra, dół, także możemy sobie to regulować. I jeszcze nie wspomniałem, w wersji Pro mamy w komplecie trzy magazynki, także to jest też fajny temat, bo od razu wchodzimy, że tak powiem, na jakieś tam zawody czy coś z trzema magazynkami, nie trzeba tam się rozglądać za dodatkowym sprzętem. Kabury są dostępne różnych marek, także z tym też nie ma problemów przy PDP.
Ważnym takim elementem, który będzie wyróżniał PDP na rynku, jest to, że każdy jest w wersji Optic Ready, czyli tak naprawdę na każdy może zamontować kolimator. W tym przypadku tutaj mamy zamontowanego Holosana z tej serii SCS, który wchodzi bezpośrednio nam na zamek, bez żadnych płytek.
Na zamek, na press zamku, tak.
On też nie ma baterii, jest tylko ładowany przez panel solarny, ale dzięki temu mamy co-witness, bo jest bardzo niskim kolimatorem. Ale to jest fajna opcja, że nie musisz się tym przejmować, nie musisz za to dopłacać, po prostu kupujesz, możesz z tego korzystać lub nie musisz po prostu i strzelasz z tym.
Tak, ale każdy model od standardowych po te Pro ma, każdy jest Optic Ready, także mamy wybór, nie musimy się martwić o frezowanie jakieś tam tego rodzaju temat.
Tak. Tak, dokładnie.
The star symbol screaming cover, the odd symbol of Eden. Not gonna be held back by the Rangers saddle. No reaction without pain, I deadlock. Backpedal changes, gotta give up the throes of
Ok, pierwsze wrażenia strzeleckie za nami. Troszkę żeśmy postrzelali i sprawdziło się to, co powiedziałem. Zresztą tak jak Kasper też wspominał, lekka konstrukcja, ten chwyt trzeba pamiętać o tym chwycie, żeby był taki pewny, troszkę mocniejszy niż załóżmy w pełnostalowych konstrukcjach. Praca spustu mega, mega fajna. Jeżeli o mnie chodzi, to Kasper zaraz się wypowie też te swoje uwagi jakieś. Reset, kontrola tego spustu jest naprawdę na wysokim poziomie. Jeżeli się zaprzyjaźnicie z tym pistoletem, w sensie tak powiedziałem, tego chwytu i całej reszty, no to ja jestem generalnie bardzo na tak.
Odnośnie tego, jak mi się z tego strzela. Przede wszystkim kąt chwytu jest inny niż w przypadku pistoletów Glocka i to czuć, że jest on bardziej pionowy niż taki pochylony. Faktycznie jeśli się składasz z tego pistoletu, to czuć, że ten pistolet się trzyma troszkę inaczej. Faktura tutaj chwytu i jego konstrukcja jest ok, da się fajnie ten pistolet kontrolować. Owszem, tak pistolet podczas strzelania sprawia takie wrażenie, jakby on nie wiadomo jak tam kopał, znaczy może nie, że nie wiadomo jak kopał, że ten zamek, cofający się zamek powoduje, że masz wrażenie, że on nie wiadomo jak tam wyskoczy, ale to jest nieprawda. Pistolet da się fajnie kontrolować, fajnie strzelać. Jego podrzut przy dobrej kontroli chwytu jest taki sam jak w 17, jak w Zigu, czyli jeśli umiesz, to będziesz z niego strzelał dobrze. Tak to <laughs> można po prostu podsumować. Jak się umie, to się umie. Jak się nie umie, to trzeba popracować nad chwytem i wtedy się już będzie umiało. Generalnie pistolet, jeśli mówimy o pistolecie takim do pierwszego kontaktu i jako wybór na pierwszy pistolet, myślę, że świetna opcja. Tutaj to podcięcie też, które jest zdecydowanie większe niż w Glocku, robi robotę.
Tak.
Da się ten chwyt fajnie wysoko zbudować. Ten wysoki zamek, tak jak Wam mówiłem, nie przeszkadza. Bardzo przyjemnie się z niego strzela. Ja już miałem okazję wcześniej strzelać właśnie z PDP, ponieważ bardzo chciałem z niego postrzelać, bo przez te takie opinie, że ten pistolet gdzieś tam ma lekki zamek i on będzie bardziej kopał. To jest nieprawda, nie ma się co bać tej broni, jeśli chodzi o kopnięcie.
Kwestia kontroli chwytu, tak.
Dokładnie tak, ale ta kwestia, ale ta kontrola chwytu musi być dokładnie taka sama w każdym pistolecie, z jakiego strzelasz, więc albo masz dobry chwyt i sobie dasz radę na polimerze, albo szukasz rozwiązań gdzieś tam w ciężkich pistoletach.
Tak jest.
No to tyle w sumie, nie? Nie ma co tu...
Tak się składa, że ja jeszcze mam naładowy magazynek i całkiem przyjemnie się tego strzelaka, żeby pozwolisz, ja sobie jeszcze palnę tym razem z jednej łapki.
No ja też. Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Zobaczymy. Jak widzieliście,
To było na tyle w dzisiejszym odcinku. Walther PDP jest ok.
polecamy.
Dokładnie. Na razie.